Gdy faryzeusze posłyszeli, że Jezus zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając Jezusa na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Właściwie na tych dwóch przykazaniach opiera się całe nasze życie. Miłość do Boga i do drugiego człowieka. I zawsze musi być kolejność taka. Najpierw miłość do Boga. Całym sercem, całym umysłem, całym sobą. Bo jeżeli cząstką będziesz miłował Boga, to, to właściwie twoje życie będzie skoncentrowane na tobie. Nie będziesz w stanie nawet pokochać drugiego człowieka. Będziesz miał tyle różnych problemów i spraw własnych, że będziesz zajęty sobą. Żeby miłować drugiego człowieka, najpierw trzeba pokochać całym sobą Boga. Dzisiaj mamy dużo różnych przepisów. W Izraelu było tyle różnych zakazów, nakazów, że uczeni w prawie gubili się w tym i nie wiedzieli, co jest najważniejsze. I dzisiaj też ludzie ustanawiają różne przepisy i prawa w parlamencie, które są niezgodne z prawem Bożym, niezgodne z tymi dwoma przykazaniami. I dlatego te przepisy, różne ludzkie przepisy nas nie obowiązują. Wręcz odwrotnie, my musimy żyć według prawa Bożego, miłości Boga i bliźniego. A wszystko inne prawa związane chociażby z aborcją, czy, czy z jakimś tam in vitro, czy jakieś inne eutanazja, czy, czy, czy jakieś um, przepisy związane z kazirodztwem. No, no po prostu dzisiaj się wszystko znosi, prawo Boże się znosi, to jest niewygodne. Więc pozwalajmy na różne rzeczy. Tak mówią różni tam filozofowie, mądrzy profesorowie, mówią tak, trzeba nowe, nowe prawa, nowe zwyczaje wprowadzać, pozwalać, po co ludzi stresować, po co ludziom mówić, że to jest złe. Tak, i tak, tak się robi. I ludzie, i to wszystko prowadzi donikąd. Jest to początek końca człowieka. Gdy człowiek pozwala sobie na wszystko, niszczy sam siebie. Miłość do Boga. Bóg kocha nas. Bóg kocha nas. Ale gdy przyjmujemy Jego miłość, odwzajemniamy prawdziwą miłością, a nie jakimś falsyfikatem. Nie można zawłaszczyć Bogiem. Trzeba się oddać Bogu. Trwajcie w miłości mojej, mówi Jezus. Jeżeli trwamy w miłości Jezusa, wtedy właściwie nasze życie jest zanurzone w Bogu i po prostu jesteśmy, jesteśmy w pełni, potrafimy kochać drugiego człowieka tak jak mamy kochać człowieka tak, jak się człowiekowi należy. Miłuj bliźniego jak siebie samego. Będziesz siebie mógł kochać też.
Bo inaczej jak siebie nie pokochasz, to nie potrafisz kochać bliźniego. Akceptacja siebie, zrozumienie siebie, tylko wtedy, gdy się najpierw kocha Boga. Alleluja.